Jaka prędkość teraz Jaka prędkość teraz była?
Jest pod nim? Ja mam właśnie 50, co ciekawe. Mi ESP, teraz myślałem, że jak odpuszczę, to mi złapie. Ostatnio byłem na zimówkach, 2 tygodnie temu, a teraz mam już letnie, ale nie da się go utrzymać w 4 dychy, więcej 4 dychy tam, 40, 45.
No tamten mały znowu 55 skuban jak przyklejony.
Ale ja nawet mówiłem, że tym 60, bo ostatnio naprawdę jeździliśmy i nie było problemu.
To opony no.
Ale coś z tymi oponami jest, bo nie, teraz myślałem, że tak, okej, olewam system, puszczę mu, nie? No jeszcze gorzej. A więc nie jest zbyt fajnie.
To od gumy dużo zależy, nie?
Ale to jakieś słabo mam. Coś słabego, bardzo słabego. No to jest, tutaj to wychodzi guma. Tu wychodzi opona.
Muszę prowadzić wodę.
No bo ja mam 2,25 szerokie, to jest taka guma. Musi tą wodę odprowadzić, tak.
A jeszcze kałuży nie tam trochę teraz.
No właśnie, o to chodzi. Trzeba próbować gdzieś tak 40. I, aha, jeżeli chodzi o ćwiczenia, członek komisji też powinien sprawdzić, że jest wykonalne. Bo są różne samochody opony.
Właśnie, się chciałem o to spytać.
To nie jest tak, że on przyjdzie i powie 15 proszę, bo nikt nie określił tej na przykład slalom. On może stwierdzić, 20 jest w Toruniu, ale może ktoś przyjść i powiedzieć, no nie wiem, no przejechał, widzi, że ciężka sprawa, damy 22 albo damy 18. Podobnie tu powinien to zrobić, nie? A więc to nie jest też, może zmniejszy prędkość albo poszerzył. Dlatego, bo tak jak ja widzę, to jest niemożliwe teraz chodzi zrobić.
Tak.
Tak, pachołka?
Mhm.
Ostatniego?
Uważaj, bo tam kogoś jest na nie?
Ej, dzięki! No, bo ktoś miał czekać.